Cześć, dzień dobry wszystkim. Witam w specjalnym odcinku Miejskiego Zera, gdzie naszym gościem jest kandydat na prezydenta w pierwszej turze wyborów, pan Wojciech Siński. Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry. Witamy oglądaczy, podglądaczy.
Panie Wojciechu, pierwsza tura wyborów za nami.
Tak.
Osiągnął pan wynik blisko pięciu procent. Chciałem zapytać, chciałem zapytać, jak pan do tego wszystkiego podchodzi?
pięć zero cztery.
Czy jest pan zadowolony z tego wyniku?
No nie, no, za-, zadowolony to byłbym wtedy, kiedy bym przeszedł do, do drugiej tury i wtedy zaczęłyby się takie autentyczne wybory. Ja uważam, że w pierwszej turze skończyły się, mieliśmy wybory, a teraz mamy plebiscyt. Albo idziemy, powiedzmy, za tym, co było, albo idziemy za tym, co, co m-, może być. No, taka wielka niewiadoma, chociaż Platforma Obywatelska jest mocno zdefiniowana na polskim rynku politycznym i, i co może być, to, to, to średnio zorientowani widzowie powinni wiedzieć, czego się spodziewać.
Rozumiem. A chciałem się pana zapytać, jeżeli chodzi jeszcze o pana wynik wyborczy, jako pana komitet, który był, pana ugrupowanie tutaj Przyjazne Jaworzno, jak pan chce przekuć wynik tutaj na rzecz tego miasta, na dalszą przyszłość tego, jak pan chce się realizować?
Mhm. Będzie, będziemy robić dalej to, to, co robiliśmy do tej pory przez ostatnie kilka lat, e, czyli tutaj na rynku walczyliśmy, czy pomagaliśmy przedsiębiorcom, którzy, e, którym bezprawnie zamknięto, zakazano prowadzić działalność gospodarczą. Pomagaliśmy osobom, które, które były ścigane bezprawnie za, za to, że, że ktoś nie ma maseczki na twarzy gdzieś na wolnym powietrzu. Będziemy pomagać innym osobom, które będą w potrzebie. Będziemy robić to, to samo, co do tej pory, tylko przyjęliśmy tak, jak tutaj pan wspomniał, Przyjazne Jaworzno, czyli Komitet Wyborczy Wyborców. Będziemy działać w tej szerszej platformie, bo podczas tych różnych akcji, które przeprowadzaliśmy w Jaworznie na rzecz mieszkańców, poznaliśmy się z różnymi osobami, z różnymi organizacjami i postanowiliśmy stworzyć taką szerszą platformę współpracy, która by działała stricte na, na rzecz mieszkańców, na rzecz, na rzecz miasta, nie w interesie jakiejkolwiek innej partii, chociaż przyznam, że sam jestem członkiem partii i, i to mi w niczym nie przeszkadza, bo te, te wartości, które ta moja partia reprezentuje, tutaj są przekuwane w, w mieście właśnie na, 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 na rzecz, na rzecz mieszkańców.
Rozumiem. Chciałem też pana zapytać, przed nami właśnie ta druga tura wyborów. Z jednej strony mamy człowieka, który ponad dwadzieścia lat rządzi w mieście, pana Pawła Silberta, dwadzieścia dwa lata już, można śmiało to powiedzieć.
dwadzieścia dwa.
A z drugiej strony mamy człowieka, można powiedzieć, z partii, z partii Platformy Obywatelskiej, niedoświadczonego,
Kompletnie niedoświadczonego. No cóż, w tym plebiscycie mamy tak jakby w, w opo- możliwość opowiedzenia się albo za kontynuowaniem tego, co było, tych zmian, które zaszły w, w mieście przez ostatnie dwadzieścia dwa lata. No powiem tak, ja świetnie jeszcze pamiętam, jakie było Jaworzno za prezydenta towarzysza Tarabuły. No to jednak zmiany są znaczne. To mamy, powiedzmy, możliwość kontynuowania tego, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli chodzi o to porozumienie z miastem Sosnowiec, jeśli chodzi o połączenie Sosnowca z, z Jaworznem i tam przebudowa tego komunikacyjnych połączeń z S jeden i tak dalej, to, to, to należy dokończyć. No a z drugiej strony mamy osobę, która, to co mówiłem przez kampanię wyborczą cały czas, została wykreowana od, od początku, żeby nie powiedzieć od zera, ale, ale od samego początku wykreowana, wyreżyserowana i, i w, w, funkcjonowała przez całą kampanię, przez bardzo długą kampanię, bo chyba pół roku, pół roku kampania, to najdłuższa kampania chyba tutaj u nas w Polsce, najdłuższa kampania samorządowa. Według scenariusza wszystko. Jak ja na to patrzyłem, no to według mnie jest to bardzo dobrze wyreżyserowana przez P R-owców kampania wyborcza. No cóż, jak jest dobry reżyser, dobry scenarzysta, no to trzeba jakiegoś aktora, który wejdzie w te tryby. No i jest jak jest.
Chciałem się też pana zapytać, bo zakulisowo mówi się, że jest to osoba wykreowana przez pana posła Wojciecha Saługę. Pan jako doświadczony polityk, jak pan sądzi, czy jest tak, czy nie jest tak? Czy ta osoba będzie mogła sterować, że tak powiem, z drugiego fotela jako tak zwany ojciec chrzestny?
Mnie, mnie zastanawia, dlaczego w ogóle takie pytania są, bo ktoś mógłby zadać pytanie o rzecz oczywistą. Dla mnie to jest rzecz oczywista. No, umówmy się, osoba, która ma trzydzieści lat, żadnego doświadczenia w czymkolwiek w działalności na, na rzecz miasta czy na rzecz mieszkańców, bo umówmy się, jak, jak ktoś, powiedzmy, jak ja bym pracował w MOPS-ie, ja bym był zatrudniony w MOPS-ie, to nie można powiedzieć, że jestem społecznikiem.
Zgadza się.
To nie, nie. Czy jak ja dostaję za coś pieniądze, to tak można powiedzieć, że jestem społecznikiem. No nie, nie jestem społecznikiem. E, także w, według mnie to jest, no, znaczy, wie pan, ja powiem tak, e, poseł Wojciech Saługa, pan Wojciech Saługa, e, nie ma dobrych relacji w samej swojej partii Platformie Obywatelskiej. On jest generalnie tam e, mocno nielubiany. Wspomnę tylko o jednej rzeczy, że dwa tygodnie przed wyborami, <clears throat> dwa tygodnie przed wyborami prezydent Jaworzna i prezydent Sosnowca z Platformy podpisali porozumienie, które według mnie jest dużą rzeczą.
Tak?
No to Człowiek z Platformy, prezydent Sosnowca, powinien coś takiego zrobić w interesie swojego kolego, kolegi partyjnego, podpisać to po drugiej turze wyborów. Obojętnie kto byłby wtedy prezydentem. A jednak zrobił to przed, na rzecz, powiedzmy, takiej sytuacji, że prezydent Jaworzna może wykorzystać to w kampanii wyborczej. Także yy, poza tym, wie pan, poseł Wojciech Saługa, jakby tak zapytać kogokolwiek, co zrobił jako poseł dla Jaworzna dobrego, bo złe rzeczy to, to można tutaj wspomnieć, ale coś dobrego nie potrafi nikt wymienić żadnej rzeczy.
Ciężko. Teraz mieszkańcy przed sobą mają ważny wybór, bo to jest wa- ważny wybór dla, dla przyszłości miasta.
Tak.
Czym przede wszystkim powinni się kierować, oceniając y, swoich kandydatów? Z tych dwóch, którzy pozostali. Doświadczenie, program, na co powinni spojrzeć?
No, znaczy ja może wspomnę jeszcze do, do, do tego, co było w pierwszej turze i to, co, nie, co, co było w, w dosyć śmiesznej, zabawnej formule i to, co nie zaistniało w, w drugiej turze, o debacie między kandydatami, bo w pierwszej turze to nie była debata, to było spotkanie, odczytanie pytań bez, bez powiedzmy większego komentarza, ale to nie było żadnej debaty. Debata powinna być interakcją między jedną a drugą osobą, żeby nie, mieszkańcy zobaczyli, jakie są osobowości tych kandydatów, bo to jednak głosuje się i na osobowość, i na, na doświadczenie, na, na osiągnięcia, no i powiedzmy z, z tym wyznacznikiem, że, że to, co ma być dalej z, z tym prezydentem. Także na, na dzisiaj, no to tak jak wspomniałem, no, odrzucając wszelkie, powiedzmy, emocje i powiedzmy nawet odrzucając wady jednego i drugiego, no to tak, tak naprawdę to zostają dwie rzeczy. Doświadczenie, powiedzmy jakieś tam łącznie z tym z dokonania i ewentualna niezależność danej osoby na urzędzie prezydenta, co ja uważam, że, że to jest bardzo ważne. No i tutaj jakby no, nie pozostawia wątpliwości wybór, no młodzież powinna <laughs> jednak zaczekać.
Czy też pan uważa, że ścieżka pana Michała Kirtela, który ubiega się teraz o urząd prezydenta, powinna prowadzić przez Radę Miasta? Dopiero w kolejnych wyborach próba startu na prezydenta miasta?
Wie pan, wie pan co, jedna pani, z którą napotkałem, rozdając ulotki, mnie pytała, kim jestem i tak dalej. Otworzyła ulotkę i przeczytała tak jakby tam krótką notatkę o mnie i sama stwierdziła, wie pan co, no tak, no pan ma tyle lat, co pan ma, no to rozumiem, że pan jakieś doświadczenie życiowe ma. Ja mówię, no tak. Ma pan dorosłe dzieci? Ja mówię, tak. No to ma pan doświadczenie życiowe. A, a, a mówi tak, no ale trzydzieści lat, jakie człowiek może mieć doświadczenie? Do Rady Miasta To powiedzmy, tam jak popełni jakiś błąd, to, to w, w tłumie zginie. A jako prezydent jak popełni błąd, no to
To może na tym odcierpieć miasto? Lokalna społeczność? Mieszkańcy?
no tak się, zas- ta, tak się zastanawiam, ten reżyser, który reżyseruje, czy pisze scenariusz tej całej kampanii Platformy, czy, czy to jest osoba, która sprzyja Jaworznie, czy, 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 w, czy jest negatywnie na, nastawiona.
Można to śmiało powiedzieć chyba, nie?
Ja mówię o, o, o negatywnym nastawieniu w sensie takim, że o, o wartości, które, które reprezentują.
Rozumiem.
Ja jestem osobą o poglądach konserwatywnych, czyli tradycyjnych, gdzie dla mnie ważna jest tradycja, kultura polska i tak dalej. Wszystko, o, o czym to, co się z tym wiąże, z, z takim hasłem, tak jak spotkania tutaj organizowaliśmy w, w Jaworznie z, ze znanymi osobami, żeby Polska była Polska. No i ja nie, nie wydaje mi się, że, żeby to była taka osoba, żeby takie osoby stały za, za, za tym kandydatem, bo umówmy się, no nie, no.
Czy Jaworzno powinno wejść do metropolii?
<coughs> Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii.
Bo tak jest.
Nie, ja uważam, że Jaworzno nie powinno wejść do żadnej górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. Jaworzno to jednak jest, jednak jest Małopolska. Jesteśmy w województwie śląskim, ale to jednak jest Małopolska, to, to jest, to jest, jest odrębność. Jest odrębność i nie powinniśmy tam się przyłączać. A w, jakby mnie pan zapytał przy jednym czy przy drugim prezydencie, jaka sytuacja będzie, no to przecież każdy widzi.
To znaczy, wydaje mi się, że prezydent Silbert obecnie nie jest zwolennikiem wejścia do metropolii. Pan Michał Kirpel w swoich wywiadach mówi, że będzie rozmawiał z mieszkańcami na ten temat, jednak widać, że ten nacisk z tamtej strony jest na dobrą metropolię.
Nie. Ja odbieram słowa będę rozmawiać jako zakamuflowana treść, będę przekonywać.
Rozumiem.
To, to trzeba czytać między wierszami, bo to, bo to jest tego typu kreacja.
Na jakie dalsze działania możemy się zapatrywać pana Wojciecha Sińskiego w mieście?
Wojciech Siński jako Wojciech Siński to nie działa sam, bo nie jestem taką odrębną <clears throat> jednostką, ale działamy tutaj <clears throat> w kilka organizacji. Na pewno będziemy działać tutaj w tą szerszą platformą skupiającą te kilka organizacji. No cóż, teraz organizujemy <clears throat> pokaz filmów w Galenie powołany, jeśli ja dobrze pamiętam, specjalny pokaz. Ostatnio też organizowaliśmy, można było się zapisać na film Wandea o, o kontrrewolucji w, podczas rewolucji francuskiej. Także, także ciągle coś organizujemy. Będziemy działać, a, a jakie, jakie czynności, inaczej, będziemy też kontynuować spotkania pod tytułem, żeby Polska była Polska w, w, w tym w hotelu Pańska Góra, tam, tam zawsze jest możliwość wynajęcia sali. Także organizujemy to społecznie, z, z własnych <laughs> pieniędzy i, i z myślą o tym, żeby, żeby ludzie poznawali, żeby zarazić ludzi taką chęcią poznawania czy drążenia prawdy, bo ja zauważam, że bardzo często teraz u ludzi jest takie zniechęcenie. W czasach P R L-u, bo dobrze pamiętam przecież P R L, <clears throat> zwłaszcza siedemdziesiąte, osiemdziesiąte lata, to człowiek był bardziej krytyczny, bardziej, bardziej krytycznie podchodził do rzeczywistości i bardziej kwestionował tą otaczającą rzeczywistość i poprzez to łatwiej dochodził do prawdy. A teraz nie, nie, nie ma czegoś takiego.
Duża sztuka manipulacji?
No jest tak, to teraz manipulacja jest tak, tak perfidna manipulacja, no a też staliśmy się bardziej wygodni.
Zakłamywanie rzeczywistości?
Znaczy w P R L-u żyliśmy biedniej, ale, ale w, tak jakby inaczej. Teraz żyjemy no, dużo bogaciej jednak, to, to, to jest, jest duża różnica, ale staliśmy się bardziej leniwi. No, jest, jest coś takiego. Także e, będziemy organizować swoje tutaj powiedzmy spotkania, czy powiedzmy organizacje, które to są tam u nas takie stricte katolickie wokół kościoła, czy jedna organizacja od nas tutaj też remontuje kapliczki przydrożne w Jaworznie. Także ciągle coś robimy, a co będziemy jeszcze dalej, no to jakby czas pokaże i życie, gdzie będziemy, czym będziemy się sprawdzać.
Okej. Chciałem jeszcze pana zapytać o ważną kwestię. Przed pierwszą turą wyborów odbyła się debata, na której nie był pan prezydent Silbert, twierdząc, że jego relacje z J A W kropka P L, wiemy jakie są, jaką tubą propagandową jest J A W kropka P L dla pana Kirkera. Układy, relacje pana Silberta z tym medium też nie są najlepsze.
Mhm.
Zaproponowałem debatę, żeby przed drugą turą odbyła się debata.
No.
Czy uważa pan, że to jest słuszna inicjatywa? Powinna się ona odbyć między tymi dwoma kandydatami?
Jesz- jeszcze wrócę. To nie była debata. To, co było przed pierwszą turą, to było spotkanie, bo debata dla mnie to jest interakcja między jednym a drugim kandydatem.
Pytanie, pytanie, podsumowanie.
To, to było czy, czy
Wszyscy kandydaci na te same pytania odpowiadają?
tak, ale interakcja między jednym a drugim, bo, bo wtedy wychodzi tak jakby osobowość i, i wszystko się koryguje.
Wiedza, doświadczenie, plan.
A, a to, no też, ale, ale powiedzmy, osoba będąca na urzędzie prezydenta powinna mieć zdolność też negocjacji, rozmowy z drugą osobą.
Zgadza się.
A tam nie było żadnej rozmowy, to była odpowiedź, także, także to powiedzmy w ten sposób to bym ocenił, to, to nie była debata, to było zrobione takie spotkanie, och, żeby było.
Czuł się pan trochę, czuł się pan trochę jak na wyreżyserowanym spotkaniu?
Nie no.
Pod e... kandydata stricte tylko jednego?
To znaczy tak, przyszedłem na obiad, dostałem kompot.
Rozumiem.
<laughs> Dostałem kompot, czy się najadłem? No, kompotu było, można było się napić, no tam trochę już szknąłem w pierwszego czy drugiego dania, bo próbowałem wchodzić w interakcję i, i komentować.
błędy, które wypowiadali kontrkandydaci, no ale to pomińmy. Ja przyjąłem zaproszenie na, na, na to spotkanie, na tą niby debatę, uważając, że, że to jest moim obowiązkiem właściwie pokazać się, przedstawić mieszkańcom naszego miasta i żeby mieszkańcy zobaczyli, kim ja jestem, jak, jak ja, jak ja mogę, powiedzmy, jak ja rozmawiam, jakie mam poglądy. Natomiast po pierwszej turze, teraz jak ja widzę, że, że jeden kandydat zaprasza na, na debatę, a drugi kandydat mówi, że, że czas na debatę był i że debata się odbyła, no to ja koryguję. Debaty nie było, było spotkanie i jeśli ktoś odmawia debaty, to oznacza, że boi się sromotnej porażki. To jest, to jest tak ewidentne, tak proste, że, że aż dziwię się, że, że sztab tam w Platformie tak podjął decyzję. No ale cóż, mają taki materiał, jaki mają i wiedzą, na co stać ten materiał. Tak.
Dobra, chciałem się zapytać, pan Wojciech Siński będzie startował do Europarlamentu?
Do Europarlamentu nie, nie będę startować. Tak tam w mojej macierzystej partii, czyli w Konfederacji Korony Polskiej, ustaliliśmy, że na dziesięciu kandydatów z województwa śląskiego z ramienia Korony startuje jeden nasz aktualny poseł Roman Fritz i będziemy jego wspierać i robić jego kampanię. Także, także ja, ja jestem szczęśliwym człowiekiem, już nie uczestniczę póki co w żadnej kampanii wyborczej jako kandydat.
E, jeszcze zanim zakończy, jeszcze zanim zakończymy naszą rozmowę, przed drugą turą wyborów, co pan chciałby powiedzieć mieszkańcom? Czym powinni się kierować, idąc do wyborów teraz?
Mieszkańcy powinni się kierować zdrowym rozsądkiem i tym, że ich wybór musi być zgodny z, z ich sumieniem, no i też, żeby, żeby te wartości, które, które chcą, żeby były pielęgnowane, które, które pielęgnują wśród najbliższych w rodzinie, żeby, żeby ten wybór nie był przeciwny tym wartościom.
Dziękuję, panie Wojciechu.